Witam wszystkich. Dzisiaj na rozkładzie Alex. Lat dziesięć, za chwileczkę. My już ile, Alex, trenujemy? Parę miesięcy będzie, nie? Razem, razem, razem z tamtym rokiem. Alex w Carinie Gubin gra w Orlikach. Dzisiejszy trening nagrywamy. Pierw mamy typowo ćwiczenia rozgrzewkowe, piłka przy nodze, podania, technika. Później e, ćwiczenia na szybkość reakcji i strzały. Nie ma co dużo gadać. Zobaczcie, jak to wygląda u mnie na treningach w A B Football Skills na treningach. Lecim. Naukowo od podań. Prawa noga, przyjęcie.
Think I can fly when I'm with you. My arms are wide, catching fire as the wind blows. I know that I'm rich enough for pride in your eyes, even if we're strangers till we die.
Dwie z prawej, nie? Super. Dobra, lecimy lewa. Super. Tylko ona jeszcze za mocno się troszeczkę kręci, nie? Bardziej tą wewnętrzną częścią stopy. Super. Stań sobie na, środe- na środeczku z piłką. I teraz tak. Poruszamy się w kole, nie? Po okręgu. Tu normalnie sobie biegniesz. Zagrywam ci tylko odegranie z prawej nogi, z wewnętrznej części stopy. Zagraj. Czyli zobacz. I się poruszam, nie? Tylko ja ci będę odgrywał o właśnie w tempo, nie? Czyli zobacz. Cyk. Ok. I robimy zmianę. Czyli nie starasz się jakoś super szybko, ale dokładne podania, nie? Dawaj. Raz. Super. Dwa. Trzy. Dobrze. Dobrze. Kozioł. Super. Dawaj. Kozioł. Kozioł. Dobrze. Kozioł. Super. Super.
Dobrze. Pierwsza. Super. Raz. Do dziesięciu. Dwa. Trzy. Powtórzymy. Dwa. Super. Trzy. Cztery. Jest. Klej. Odegranie. Dobrze. Klej. Super. I lewej. Cyk. Ok. I lewa. Super. I ostatnia. Cyk. Podaj z lewej. Ok. Dobra. I tą wracasz. I potem jest następna. Cyk. Odegranie. Pach. Pach. Prawa. Tylko dokładnie, nie? Super. Dobrze. Ręce pracują. Pach. Pach. Ostatnia. Pach. Pach. Ok. Lewa. O, panie! <laughs> To trzeba poprawić. Dawaj. Lewa, super. Poprawione. Dobrze. Cyk. Dobrze. Cyk. Wchodzisz. Ok, super. Tu jest klej. Super. Pach. Jeszcze raz. Tylko tutaj jest... Chciałbym, żebyśmy jeszcze poćwiczyli to pierwsze zagranie. Potem od razu idziesz do klepy, nie? Czyli poczekaj. Tu jest tak. Klej. Super. Pach. Jeszcze raz. Klepa. Pam. Dobrze. I poszukaj rogu. Super. I następna. Jedziemy, panie. Klej. Cyk. Cyk. Pach. Pach. Uderz. Dobrze. Klej. Super. Pach. Pach. Brawo. <laughs> Możesz skończyć. Dobrze. Dobra. Klej. Cyk. Lewa. Klepa. Uderzenie. Szukaj rogu. Ładnie. Dawaj. Klej. Tu z prawej, tu z prawej, tu z prawej. Dobrze. Klepa lewa. Uderz. Dobrze. Ok. Dawaj. Klej. Super. Lewa. Cyk. Pach. Uderz. Dobrze. Szukasz cały czas rogów, nie? Dawaj. Klej. Super. Klepa. Cyk. Uderz. Brawo. Sobie pobiegnij. Pach. I uderz. Możesz też po koźle. Jak ci nie najdzie, pach. Pierwsza. Pach.
Dobrze, dobrze, dobrze. A i dziesięć pompeczek będzie. Za odchylenie. Dawaj, koziołek. Cyk, pierwsza. Pach. Pochyl się. Super. Cofnij jeszcze się. Ok. I bardziej w stronę lewej strony. Ok. Dawaj jeszcze raz. Koziołek. Pierwsza. Super. No, widziałeś? Nie? Pach. Uderz. Ładny, ładny. Skumał? Już? O co chodzi? No to dawaj. Dawaj. Klepiemy piłę. Pach. Pach. Ale w ruchu, nie jak dziot. Dokładne podanie. Nie? Cyk. Klepa. Szybka klepa. Uderz. Brawo. I następny. Klepa. Kończ. Aj! Dawaj jeszcze trzy. Pach. Pracuj sobie na nóżkach, tak żebyś był gotowy. Dobrze. Pach. Klepa. Prawa. Super. Kończ, kończ, kończ. Dobrze. Dawaj, dawaj. Staraj się ten pierwszy krok jeszcze szybszy. Lewa. Kończ. Dobrze. Dawaj, dawaj. Super. Brawo, brawo, brawo. Dawaj tą ostatnią. No i si. <laughs> Ronaldo, już jest siedem piłek. <laughs> Ale jest w gotowości, także dobrze. <laughs> Ready? Zaczynamy sobie od prawej strony. Tu, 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 tu bardziej, żebyś... Z pierwszej, no. Żeby nie było tego łuku, nie? O, właśnie.
Dobra, dawaj. Jak nie wyjdzie z pierwszej, to po koźle. Ładnie. Dawaj. Po koźle. Dobrze. <laughs> Ładnie, ładnie, ładnie. Dawaj. Po koźle. Pompek nie będzie. Dobrze. Ostatnia. Oj, dziesięć pompek. <laughs> Na sam koniec. <laughs> dziesięć pompek i kończymy. <laughs> Ja ci oddzielny trening z pompek zrobię jeszcze. <laughs> Dobra. Yy. Jak tam, Aleksi? Spoko? Starczy na dzisiaj? Co? Dobra. <laughs>
Zdjęcie!
Dobra. Co muszę podkreślić, na początku u Aleksa kulała troszeczkę lewa noga. Pewne rzeczy, braki, braki w koordynacji. Wiadomo, że no gdzieś tam trzeba było jeszcze troszeczkę technikę strzału poprawić i tak dalej, ale generalnie mega, mega zdolny chłopak, jeżeli chodzi o właśnie technikę, koordynację, bardzo szybko łapie. Na pewno będziemy, cały czas pracujemy nad motoryką, natomiast pierwsze, na czym ja się skupiam, to poprawa koordynacji i poprawa techniki. Jeżeli, jeżeli chłopak czy, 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 czy dziewczyna, która u mnie trenuje, to załapie, no to później zwiększamy stopniowo szybkość ćwiczeń, dynamikę ćwiczeń, wchodzą, wchodzą, wchodzą ćwiczenia z szybkości reakcji, no i, no i dokładamy jeszcze skanowanie przestrzeni, ale wiadomo, kroczek po kroczku, systematycznie, jeżeli zaczyna się ze mną czy z nami pracę, bo w perspektywie oczywiście będą tutaj trenerzy z pasją, dobrze przeszkoleni, po to, po to, żeby cały czas podnosić swoje umiejętności. No to naprawdę, naprawdę to wszystko przynosi efekty. Także tak jak widzieliście sobie, jak się teraz przyjemnie pracuje z Aleksem, jak to momentami naprawdę dobrze wygląda, no to do, do tego dążę. Do tego dążę i, i do tego dąży. Już podsumowując na koniec, żeby nie przedłużać, jak się podobało, jeszcze raz subskrybuj, jak się podobało, skomentuj, czy, czy, czy daj łapkę w górę.
E, ja idę coś zjeść, bo jest godzina, która e, prawie w pół do szóstej, a o szóstej trening e, ma Wojtek, który też już e, a gdzieś tam e, drugi miesiąc zaczyna, zaczyna chodzić, rodzi, robić postępy i myślę, że w perspektywie, e, dzisiaj akurat nie ma, nie ma Stasia, bo zachorował, ale będzie następny raz, ale w, i w perspektywie czasu na pewno, na pewno tutaj e, myślę, że też pojawi się jakieś wideo z chłopakami. Siema.